Dzień dobry, witam Cię serdecznie na moim kanale Angażujące Przywództwo. Cieszę się, że tutaj jesteś, bo to dla mnie oznacza, że jest dla Ciebie ciekawe bycie angażującym liderem czy liderką. Dla mnie angażujące przywództwo to jest takie przywództwo, które z jednej strony jest oparte o budowanie zaufanych relacji z pracownikami, relacji opartych na szacunku, partnerstwie, uczciwości i to u mnie znajdziesz. Te tematy pokazujące, jak lepiej to robić, jak lepiej budować relacje, jak stosować bardziej empatyczną komunikację w stosunku do pracowników, jak po prostu być takim dobrym szefem, dobrą szefową. A z drugiej strony angażujące przywództwo to jest przywództwo, które wykorzystuje przeróżne narzędzia do tego, aby angażować ludzi, czyli włączać ich w różne etapy życia zespołu, cyklu życia pracownika, w różnych momentach firmy. Zarówno pokazuję jakieś drobne narzędzia do wykorzystania, jak i zapraszam gości, którzy dzielą się swoim doświadczeniem jako angażującego lidera czy angażującej liderki. Rozmawiamy o rozwoju, rozmawiamy o docenianiu, rozmawiamy o talentach liderskich, rozmawiamy o empatycznej komunikacji. Jeszcze wiele, wiele innych tematów będzie tutaj poruszonych. I jeśli jesteś tutaj i już przyjrzałeś, przyjrzałaś kilka filmów, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, aby zawsze mieć pod ręką i żeby do Ciebie docierały w pierwszej kolejności wszystkie nowości, które są tutaj. Podejrzewam, że w przyszłym roku będzie tego jeszcze więcej, ponieważ z roku na rok ten kanał coraz lepiej się rozwija i też cieszę się, że tutaj coraz więcej osób przychodzi. Ale ponieważ mnóstwo osób ogląda filmy, a mniej subskrybuje, to zachęcam serdecznie do tego, żeby zasubskrybować i żebyśmy byli wtedy razem. Zostawiaj komentarze pod, firma, pod filmami. Bardzo cenię też dzielenie się wiedzą, dzielenie się doświadczeniem. Myślę, że to jest również ogromna wartość dla wszystkich ludzi, którzy te filmy przeglądają, że mogą zobaczyć komentarze i z jednej strony zobaczyć, o wow, to, to ci ludzie mają takie same wyzwania jak ja, albo są takimi samymi ludźmi jak ja. Nie jestem w tym osamotniona, że na przykład tak się czuję, albo nie potrafię czegoś, albo tak coś robię. A z drugiej strony myślę, że to może być baza, wspaniała baza takich najlepszych praktyk, co robić, co robicie, co działa świetnie, żeby angażować ludzi. I jeszcze na koniec, kiedy mówię o angażowaniu, nie mówię o tym, żeby ludzie pracowali więcej, <laughs> żeby robili jakieś godziny nadliczbowe. Nie o to mi chodzi. Nie chodzi mi też o to, aby na ludzi, na ich barki wkładać więcej stresu. Zupełnie nie. Mówimy o tym, żeby ludzie chcieli dawać z siebie więcej serducha, żeby czuli, że w tej firmie naprawdę warto. Warto być sobą, warto być sobą prawdziwym, warto wkładać to serce w swoją pracę i warto wkładać serce w relacje między innymi pracownikami.
Jeszcze raz serdecznie Cię tutaj witam. Rozgość się, zobacz um, kilka różnych playlist, zobacz, które będą dla Ciebie najciekawsze. Oglądaj filmy, zostawiaj komentarze. I do zobaczenia. Może w jakimś momencie będziesz chciał, chciała zamówić u mnie szkolenie z angażującego przywództwa, z feedbacku, z komunikacji empatycznej, czy z różnych innych obszarów, które są poruszane tutaj na kanale, a może indywidualny proces mentoringowy. Wszystko jest dla Ciebie. Do zobaczenia.